Zapewne oglądaliście kiedyś sezon czwarty Turniej Żywiołów. W tamtym sezonie mieliśmy okazję poznać naprawdę wielu innych mistrzów żywiołów. Było ich sporo, więc stwierdziłem, że dziś ocenimy sobie w postaci rankingu ich moce. Także zapraszam was już do oglądania filmiku. A cały nasz ranking rozpoczniemy od pierwszego mistrza dymu, czyli Asha. Ash, no w sumie jego moc jest spoko, no bo generalnie może zniknąć, płynąć się w powietrzu, po prostu jesteś dymem, znikasz i droga tak się teleportuje, bo często po prostu w innym miejscu się pojawiał Ash. I jego moc nie jest top, ale mi się podoba i ja bym w sumie jakbym miał mieć jakąś moc żywiołu, to bym rozważał, czy nie mieć tą. Leci na spoczko. Następną mocą mamy od tej pani Chamli, czy jak ona się nazywała, moc przemiany, czyli zamiana w inną osobę. No to generalnie jako sama w sobie moc jest średnia, no bo co, tylko się przemieniasz w innych, może daje ci to jakieś ability, żeby po prostu oszukiwać, jak na tym turnieju właśnie. Dla mnie jest to mid moc po prostu i tyle. Za mało po prostu w tej mocy jest. Trzecią mocą w naszym rankingu to jest moc umysłu, czyli tę, którą kontrolował Neuro. No, Neuro miał w sumie spoko moc, no bo generalnie mógł przewidzieć przyszłość, czytać w myślach, więc dla mnie to jest spoko moc i chyba dałbym ją na top nawet, no bo generalnie to jest trochę jak z tym mieczem, co było w tej świątyni z, z sezonu Omoro i że mógł przewidywać przyszłość, jeszcze może czytać w myślach, dla mnie to jest top moc. Griffin Turner, on miał moc prędkości. Generalnie prędkość po prostu jesteś super szybki, możesz super szybko robić. Ona, no, mid albo spoczko, dałbym ją tak pomiędzy tutaj, ale daję na spoko, bo w sumie po prostu prędkość. O, mamy pierwszego ninjasa i to jest mistrz lodu, czyli Zane. Lód jest mid, w sumie nie wiem, czy mam coś tu komentować, po prostu zamrażasz ludzi, no i ochładzasz ciepłe temperatury tak naprawdę i to tyle, po prostu daję go na mid. O, a dalej mamy nawet ciekawą moc, no bo to jest moc bliźniaków czasu, czyli właśnie czas, po prostu kontrolujemy nad czasem. Moc jest nawet lepsza niż od Neuro, więc jakby udało mi się tu wsadzić tą moc, ale nie uda się, ale generalnie top moc, możesz kontrolować czas, przyspieszyć, zwolnić, zatrzymać, to jest cudowne, czas jest mega mocny, panujesz nad czasem.
Panujesz nad światem!
Dalej mamy naszego mistrza energii, czyli Lloyda. Energia jego jest mocna, więc daję ją na spoko, bo w sumie to jest jeden z, naj, z najpotężniejszych ninja i ma w sumie najlepszą moc, bo to jest ta kumulacja wszystkich mocy czterech ninja i generalnie energia Lloyda jest spoko, mógłbym ją mieć. Tutaj wszyscy fani Cola chyba mnie po prostu ukatrupią, bo po prostu nie lubię Cola i nie lubię tak samo jego mocy, moc ziemi, no, no po prostu nie, jakoś nie przepadam za tą mocą, po prostu władasz nad ziemią i to tyle. Może masz też wybuch Spinjitzu, czy tam Spinjitzu Burst, nie wiem jak to się dokładnie mówi, ale generalnie czy ja lubię tą moc? Nie, kompletnie nie. Geo to miał moc, która się nazywała moc syntezy, że możesz łączyć jedną rzecz z drugą i tak trwale, że nie rozłączysz tego. To jest niby spoko, ale dam to na mid generalnie, no bo tylko łączysz i to tyle i nie możesz tego odkleić, więc jak dla mnie po prostu tylko tyle robisz i nie, nie Zasługuje to na spoczko albo ani top. Dalej mamy Gravisa i tutaj mam szczerze trochę zagwozdkę, no bo to jest generalnie możesz latać i masz taką jakby moc telekinezę, bo wtedy w tym odcinku on na przykład rzuca tymi kwiatkami w przeciwnika, więc brzmi to generalnie dobrze, to ja daję to na spoko, bo ta moc serio może być spoko, ma to potencjał, choć w sumie więcej raczej już go nie zobaczymy w serialu. Moc jakby Jacoba, rozumiem, że on jest niewidomy i po prostu nie widzi i tym dźwiękiem jakby pokazują mu się postacie, ale czy to jest fajna moc? Kompletnie nie. Chodzisz, jakby grasz na tej gitarze i się robi taki dźwięk i on mu pokazuje. Nie, po prostu nie. Giga L pierwsza postać. Ale za to dalej mamy ciekawą moc, bo to jest moc Jaya i generalnie masz prąd, dużo elektronicznych rzeczy możesz robić, generalnie razić prądem. Chcąc, nie chcąc, to jest spoko moc, daję ją na spoko i po prostu to nie jest żadne umiłowanie Jaya czy coś, po prostu to jest spoko moc według mnie, ja bym mógł ją mieć. Ale przechodząc dalej, bądźmy realistami, sama moc Kaja, czyli ogień, no szczerze, no umiłowanie każe mi go tu wsadzić, ale jest trochę na mid, ale wsadzam go na spoko, no bo to jest niby tylko moc ognia i za wiele nią nie porobisz, ale bo Kai Goated postać musi tutaj być. Moc Karlofa, czyli po prostu jak stuknie tak pięściami, to po prostu robi się większy i silniejszy i twardszy. Ale czy ta moc jest dobra? Niby możesz bić się łatwiej z innymi, ale mocniejsza moc i jesteś zmieciony z planszy. Oj, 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 ta moc to w ogóle mi się nie podoba, ten bol, Bolobo, chyba czy tak dobrze mi się wydaje, że tak się mówi o niego, on miał chyba najgorszą moc, jeszcze gorszą niż Jacob, po prostu moc natury, że możesz podrastać, nim zaplączesz kogoś, ale generalnie to nuda jest kompletna, tragiczna moc, nie podoba mi się kompletnie. Pale Man podobno to jego moc się nazywa moc światła, ale ja tam nazywam to niewidzialność, bo może po prostu jest, jest po prostu nie ma go, jest niewidzialny. Jego moc znikanie, coś podobnego jak Asha, jest tak samo i Shade'a. Daję ją na mid i po prostu tyle, znikasz, jesteś widzialny, niewidzialny, niby daje ci takiej ability, ale nie przepadam za tą mocą. Kolejny podstawowy ninja z naszej ekipy, czyli Nia. No, czy ja wiem, daję ją też tu na mech, woda, wodą i tyle. Niby była tą Nia, połączyła się, ale sama w sobie woda jest kompletnie giga L. Shade ma właśnie bardzo podobną moc do Asha i do Palemana, więc tak naprawdę tu, więc dam ich obydwoje na mid, bo chyba zasługują na to, bo jedyne co robią, to znikają. Moc technologii Sory, chyba to jest jedna z lepszych mocy, więc zastanawiam się, czy nie dać jej na top, bo generalnie moc technologii, no dobra, daję, bo łączysz kilka rzeczy, możesz stworzyć coś nowego i to jest super ciekawa moc, nie spodziewałem się, że dodadzą takie coś i mi się szczerze podoba, zobaczymy, jak będzie dalej z nią. Następnym przeciwieństwem teraz Sory to będzie Tox. Jej moc jest kompletna tragedia, po prostu robi jakby taką burzę toksyczną i co więcej, i w sobie nic więcej nie wyczytałem na jej temat, jakby po prostu z serialu mi się kompletnie nie podoba jej moc. Wildfire tak naprawdę ma bardzo podobną do Kaja, tylko nie jest to właśnie moc ognia, bo nie może być dwóch tych samych mistrzów żywiołu jednocześnie i po prostu ma żar. Generalnie to, to moc nie różni się niczym, ale jak już dałem Kaja to, to dałem Wildfire obok po prostu, bo tak będzie fair. Nie dość, że najlepszy antagonista w całym Ninjago ją miał, to jest po prostu ulubiona moc, bo wiatrem możesz i na przykład kontrolować wodę, rozszerzać ogień, blokować jakby energię Lloyda i wszystko, pioruny opanowywać, burzę całą, lód zatrzymywać. Generalnie imo najlepsza moc, po prostu może dlatego, że dużo razy się zagłębiałem i sobie wbiłem, że to jest najlepsza moc, daję na voted top po prostu i koniec. I tak prezentuje się końcowa tabela wszystkich mocy żywiołów. Dajcie znać w komentarzu, jak wygląda wasza, a ja dziękuję wszystkim za obejrzenie filmiku do końca. Jeśli się wam spodobał, strzelcie suba i lajka. Do zobaczenia niebawem i hej!